Jaszczura.
Ale ty mnie informujesz, że będziemy gnoić jaszczura i ja mam się na to zgodzić, tak?
Znaczy gnoić, może to jest źle powiedziane. Będziemy mu dokuczać, wyprowadzać go z równowagi, aby pokazał swoje prawdziwe ja.
Ale już to próbowaliśmy, stary. To nie, go ci nie wyprowadzić z równowagi, to ja mam lepszy pomysł. Doprowadźmy do sytuacji, w której jaszczur zesra się w gacie. Musisz go...
A to przecież wystarczy, żebym podszedł do niego i go szturchnął.
Ale o to chodzi. Zastraszać, doprowadzać do skrajnego zniszczenia psychicznego jaszczura. Okej, super. Jak Barber usłyszy o tym pomyśle, po prostu będzie w niebo wzięty. Wiesz, że on w ogóle puknął dziewczynę Barbera? Jaszczur, naprawdę, jak byliśmy w górach, puknął dziewczynę Barbera. Jeszcze była jego dziewczyną.
<laughs> Ja, serio?
No.
O ja, grubo. Nieładnie z jego strony troszeczkę. No ale jak Barbera na to pozwolił, więc tak...
No ale dlatego go tak nienawidzi, nie?
Aha.
Także jeżeli damy mu wolną rękę, to on go będzie próbować zajechać, stary. On go będzie próbował zajechać. A jeszcze dodatkowo wiesz, co możesz zrobić?
Mhm.
Możesz nagrać film i na samym końcu, jak już jaszczur będzie taki mega, mega, mega zniszczony całym dniem, bo on miał dzisiaj wracać.
Mhm. Mhm.
Zostawisz go tutaj.
<laughs> Nie, podwójna korzyść.
Zostawisz go, nie będziesz musiał z nim wracać. I zostanie z nami na dłużej. Tak zrobimy?
Mhm.
Dobra, pokaż, gdzie czerwony przycisk mają kliknąć.
Także kochani, w tym miejscu będzie czerwony przycisk. Kliknijcie go tam na dole i zapraszam do oglądania.
Zaczynasz... Nie.
Nie?
Zaczynasz się znęcać?
No.
Ale normalnie go straszysz, tak?
Na grubo, na bogato.
Nie, zacznij lekko.
Lekko.
Potem możesz go nawet uderzyć.
Krzywdę mu zrobię, no co ty? Wolę go kopnąć.
A tak mu krzywdy nie zrobisz?
<laughs> Ręką? No czy wiesz co, bo jak go kopnę, to będzie miał później śniega pod spodniami, a tak to wiesz, na twarzy będzie. A co ty k***a, mnie na Szczecinie co?
Co niby?
Ty, z tym krzesełkiem? Że ja tu przyjeżdżam po wyświetlenia, ty. No co jest, k***a?
Ale co się nagle prujesz?
No bo k***a doszły mnie słuchy, k***a, takie, wiesz?
A skąd niby takie bzdury?
Jakie bzdury, kurwa?
Krzesło rozwaliłeś.
Mogę jeszcze je bardziej rozwalić na twojej głowie. Chcesz, k***a?
Ja nie chcę, ale ja nie wiem, o co ci chodzi.
Pytam się, chcesz? O jajco, k***a. Opierdol się na mój temat. Co się k***a głupio śmiejesz?
Nic nie pierdolę.
Ten uśmieszek k***a z buzi? Za długo prostym nosem oddychasz?
Ja masz jakieś złych informatorów masz.
Jakich złych, k***a?
No nie wiem, co ci tak nagadał.
Właśnie mam dobry, k***a. No właśnie, no. Do kogo to powiedziałeś, k***a? Przypomnij sobie.
No właśnie, kogo?
No właśnie powiedziałeś.
No chyba niezbyt.
No, no tak.
Nie. Nie, to pokaż mi go.
No, taka prawda. Ja ci mogę pokazać krzesło na twojej głowie, chcesz?
No pokaż mi tego, co powiedział. No nie chcę, chcę.
I więcej na mój temat się nie gadać. Się chujowo skończy.
Aha.
Co ty się tak do niego spróbujesz? Ty to co drugie słowo to przekleństwo, stary.
No bo mnie wkurzył, ty, bo gada na mnie. Ja nie lubię, jak ktoś rusza moją osobę, tak?
Stary, ale obydwoje wiemy, że nie gada. Chyba sobie serio to wkręciłeś, że gada.
<laughs> Ale dobrze wyszło. <laughs>
Ale stary, tam zacząłeś tak klnąć.
Bo nakręciłem się.
Jak szewc.
<laughs>
Ale jak mu trzasnąłeś ten, ja nie wiem, czy to nagrałem, ale jak mu walnąłeś w ten, w krzesło, ty nogi rozwaliłeś w tym krześle.
No.
No dobra, i co chcesz zrobić?
Nie wiem, będę go...
Podkręcisz teraz, może do dredziarza pójdziemy, podkręcisz na dredziarza, na niego. On się też boi dredziarza. Dredziarz jest mały, ale silny.
Idziemy po dredziarza. Będziesz sprawa jest, słuchaj, bo ja widziałem, może się nie powinienem wtrącać, wiesz, bo to... No kurczę, nie wiem jak ci to powiedzieć, ale ja widziałem, jak Jaszczur przystawiał się do Neli.
Nie, nieprawda.
No mówię ci serio, no człowieku, no.
Nie wierzę. Co ty nagrywasz za gówno jakieś? Co wy nagrywacie?
No nie gówno, serio, no mówię ci.
Mówimy ci na poważnie.
Dobra, nie wierzę w to, no ale co dalej? Od czego chcesz ode mnie? Bo na pewno macie jakiś plan. O co wam chodzi?
No bo on się ciebie boi, to teraz pociśnij mu za to.
No ja...
No ale nie za to, no bo wiem, że tak nie było, no.
Było!
Ale było, no, dobra, ale no co?
Nie wierzysz mi?
No dobra, on w to nie łyknie.
No bez przesady, no o co wam chodzi?
Dobra. No to pomóż go pocisnąć, no.
Mhm.
Ciśniemy go. No. I za to masz go pocisnąć, że ja ci, że...
Od razu trzeba. Od razu trzeba, tak było.
No.
Czemu od razu mi tak nie powiedzieliście?
Że się przestawia do ner.
Tylko kłamiecie.
Ale musisz mu powiedzieć, może się przedstawia do Nel. Myśleliśmy, że to zrobisz autentycznie, że autentycznie cię poniesie. Bo jakby cię autentycznie poniosło, to było troszeczkę lepiej.
Dobra, ale to mam się spróć do niego?
No.
Tak, że się przedstawił do Nel, że konserwator widział, że się przedstawiasz do Nel, a on na pewno powie, że to jest nieprawda i że konserwator próbuje się zemścić na nim.
No i co? I będziemy go bić, tak?
Chodzi o to, że przez cały dzień dzisiaj będziemy straszyć jaszczura. Każdy będzie się do niego spinać. Tylko to ma wyglądać naturalnie, jakby naprawdę się przedstawiał do Nel.
No dobrze, okej.
Ma być prawdziwa spina, rozumiesz?
No będzie, no wiem, no.
Tylko nie klnij jak szewc, bo ten go jak fantazja poniosła, to co drugie słowo to było na K.
Ale mu krzesełko wyciąłem.
No dobra, to nie będziemy tak, nie będzie tak. Nie będę tak wyzywał, wyklinał na niego.
On tam siedzi dalej?
No, ciekawe czy naprostowało to krzesło.
Chyba nie.
Ty tylko już drugiego krzesła mi nie zniszcz.
Nie.
Nie no, już nie będę kopał, chyba że jego. Mogę go raz kopnąć?
To trzeba było od razu w niego kopać, a nie mi w krzesło.
Krzesło zostawimy w spokoju.
Dobrze, no to lecimy chyba, co?
To idziemy dalej.
Ty jak coś, mów, że to prawda, że przedstawiał się do Nel. Widziałeś to.
Mhm, pewnie.
Ty jesteś nienormalny? Głupi jesteś? No pytam się, czy głupi jesteś?
Ale co? O co wam chodzi dzisiaj?
No słyszałem, wszystko wiem, widziałem.
O czym?
Wszystko mi powiedział.
Co ty im gadasz?
Normalny jesteś?
Ja?
Ale pytam się, normalny jesteś?
A kto?
Szukasz problemu czy co? No nie udawaj głupiego!
Ale o co chodzi?
Co o co chodzi? Mam ci wytłumaczyć?
No o co chodzi?
Zaraz ci inaczej przemówię.
No powiedz mi, o co chodzi.
Będziesz leżał na ziemi.
Ale umiesz powiedzieć, o co chodzi?
Zdychać chcesz?
Ale nie wiem, o co ci chodzi.
Podjeżdżałeś? Pytam się, czy podjeżdżałeś?
Gdzie podjeżdżałem?
No do Nel, słyszałem, wszystko mi powiedział, jak było.
Że co?
No widziałem, no mówił mi wszystko.
Kto ci tak powiedział? Kto?
Że szmery bajery.
Ale kto?
Ale co, nudzi ci się?
Ale kto?
Nudzi ci się, pytam ci.
Ale kto i o czym?
Ty!
Ale kto ci powiedział?
Podjeżdżałeś do Nel, tak?
Ale kto ci powiedział?
Tak było?
Nie było tak.
On mi tak powiedział.
No było!
Tak? Tak było.
No pewnie, sam osobiście na własne oczy widziałem, człowieku.
Aha. Tak?
No jak siedziała tam, gdzieś podjeżdżał do niej. Pyk, cyk, tu ramionczko, rączka.
Stary, będzie blisko, stary, rozumiesz to?
Ale to on ma jakieś dzisiaj urojenia, ty. Najpierw się pruje na mnie, teraz ty?
Serio, mówię ci. Chciałem cię nie okłamał, no co?
No wiesz co?
Jakiś?
Wstyd mi za ciebie, chętnie byś ty
Ja nie widziałem.
No właśnie.
No właśnie, tak zasługuję, dlatego ostatni raz by
dostał bombę, nie?
Nic takiego nie robiłem, po co miałbym to robić?
to było.
Bombę, nie?
Ostatni raz by mi to było, bo naprawdę będzie wszystko...
To spytaj się Nel. Ale spytaj się Nel.
Ja jeszcze z nią nie rozmawiałem, nie muszę na
No ale ty...
No to spytaj się Nel.
razie. No i pogadam z nią.
No właśnie.
No zobaczymy.
A nie się prujesz.
Ale co to ma być w ogóle, nie?
Dobra, ja idę, ja z frajerami nie stoję.
Ty, co to w ogóle ma być, nie?
No stary, tak się nie robi.
Ja nic nie zrobiłem.
Nieładnie z twojej strony, naprawdę, wiesz co?
No jak, no przedstawiałeś się do dziewczyny.
Szczerze, kurde, własnemu kumplowi dziewczynę chcesz odwieźć?
No to niech zapyta jej.
Nie wiem, dla mnie co nie?
Pojebało cię.
Zadowolony, co?
Jezu, jak bardzo.
Bardzo.
No, fajnie wyszło.
Co wy za gówno nagrywacie? A ty co za bzdury gadasz?
Jakie gówno? Jakie bzdury?
No co ty mu nagadałeś?
No prawdę mu powiedziałem, co tak nie było?
Jaką prawdę? No chyba niezbyt.
Osobiście cię tam widziałem, przestań nie gadać takie głupoty.
No ty głupi chyba jesteś. No zobaczymy, zobacz, zadzwoni do Neli, ona mu powie prawdę.
Nie, nie jestem.
Że tak nic nie było.
No i powie to, co widziałem, potwierdzi, zobaczysz.
No na pewno.
Serio, przedstawiałeś czy nie?
Co ty nagrywasz? To jest jakiś znowu prank czy co?
Przedstawiałeś się czy nie?
Nie, do niczego się nie przedstawiałem. Po co?
Żaden prank.
No tak, na pewno. Pokaż, co nagrywasz.
No nie jest prank.
No to pokaż, co nagrałeś wcześniej.
Nie, nie będę ci pokazywać żadnych nagrań. To są moje nagrania i nie będę gadać z frajerem, który podbija do dziewczyny kolegi.
Aha, no to czyli jest prank. Aha. A masz dowód? A masz dowód?
Już jedną dziewczynę odbiłeś, już jedną dziewczynę odbiłeś.
Żadnej dziewczyny nikomu nie odbijałem.
Barberowi odbiłeś dziewczynę.
W życiu. Ktoś tak powiedział.
Ja to widziałem na oczy, więc nie będziesz mi wmawiać.
No to chyba nie mnie.
Konserwator też widział prosto na oczy.
No.
No a jak to chyba...
No moje własne.
Mnie tam nie było, wiesz?
Mhm.
No.
Mhm. To akurat jest prawda. Nie wiem, jak było z Nela, ale to akurat jest prawda.
Nie było z żadną ani drugą. Wiem, że to jest jakiś prank.
Nie jest żaden prank.
Jest.
Mm.
A wy jesteście głodni.
To nie jest żaden prank.
Dobra.
Grubo, teraz do kogo idziemy?
Barbera chyba na sam koniec, co?
Mhm. Do Wiolki?
Wiolka też może być. Że coś zeża, że wyjadł coś, bo on zawsze i wyżera.
Czy trener? Znaczy wiesz co, byśmy tak pomieszali, bo trener nie będzie taki ostry, to teraz byśmy dali trenera, później Wiolkę, bo Wiolka będzie go wyzywać.
No, a potem Wiolkę. A Adama się boi.
Adama się boi, no.
I Barbera się boi najbardziej.
Mhm.
Ciebie się też boi, ja bym dał ciebie na drugim miejscu. Ale ciebie nie boi się dlatego, że się boi, tylko dlatego, że po prostu jesteś wielki.
No tak, że się boi, ty.
Jaszczur szczerze łyknął to, co dredziarz zrobił, ale moim zdaniem to była średnio zagrane.
Zobaczymy, trener może lepiej zagra.
Ale nie musi grać. Po co ma grać? Powiedz mu, że wjechał mu na wiarę.
No to jeszcze nie co mówić.
Wjechał na wiarę, rozumiesz?
Mhm.
Jak on się odpali, to nawet nie będzie musiał grać. On naprawdę to zrobi. Naprawdę pójdzie grozić jaszczurowi.
Mhm. To idziemy.
Tylko na wiarę.
Mhm.
I powiedz jeszcze jedną rzecz, że jaszczur nie akceptuje gejostwa.
No.
A to jest akurat prawda. On jest nietolerancyjny. Nawet nie okłamiesz.
No dobra.
A trener jest gejem.
Co ty gadasz?
Naprawdę.
No dawaj. Trener, sprawa jest, słuchaj.
Tak.
Bo
Sprawa to jest w sądzie przede wszystkim, tak się mówi.
Jezu, nie baw się w huragana, słuchaj.
<laughs>
Przyszedłem do ciebie, żeby ci powiedzieć, że jaszczur ciśnie z ciebie łacha na dole. Śmieje się z ciebie, z swojej religii, że z katechezy miałeś jedynkę, człowieku, że jesteś głąbem, że...
W sensie czemu?
No nieładnie, no, z jego strony, słuchaj.
No ogólnie mówi, że wiara to jest beznadziejna i że to, że jesteś wierzącym, to ma to na to wysrane ogólnie, nie?
A przed... Tak jest? A przed chwilą się do mnie pucował, żebym film z nim nagrał.
No.
No bo chce wyświetlenia, ale słuchaj, to nie jest najgrubsza rzecz, jaką on zrobił.
Najgrubsza, człowieku, to jest to, że powiedział, że on nie toleruje osób homoseksualnych, że gejostwem gardzi.
Co kur... On tak powiedział?
No tak powiedział na dole, jest przed chwilą tak gadał.
On tak powiedział, a wszyscy to wiemy, że się ostatnio wczoraj przyznałeś, że jesteś gejem i on to wykorzystał.
Tak, przed chwilą się śmiał na dole.
Nie powstrzymuj mu, ja mu zajebię, naprawdę.
Wiesz z nim jak ze szmatą, mówić. Nie wiem się.
Bo będzie tak na mnie gadał. Niedawno mi dupę pucowałeś, a teraz co, tak gadasz? Tylko poszedłem na do ciebie, do kogo w frajerze?
Do mnie mówisz?
Tylko tutaj zaśniesz jak kwas, wyżrę twoje tkanki.
Ale co? A tobie o co chodzi?
O gówno, że gadasz takie rzeczy. Nie będę się zadawał z osobami, które wyzywają mnie od gei.
A co ja powiedziałem niby na jego temat teraz?
Co?
Co na jego temat powiedziałem?
No,
No, powiedziałeś, że nie akceptujesz gej, to jest akurat prawda, ja to słyszałem.
nie wypierkaj się, stary.
Aha.
Będziesz się wypierkał czy co?
Czego?
Za chwilę ci wykurwię, naprawdę.
Że ja tak powiedziałem, tak?
No co? Co, już się boisz, czy co?
To on ma to nagrane, pokazał ci może, tak?
Tak, pokazał mi.
To ciekawe. To a pokażecie mi?
Nie, ja ci mogę potwierdzić, ja sam widziałem, że to ma nagrane.
A musisz...
A, czyli wszystko wszyscy mogą wiedzieć, a ja nie mogę wiedzieć, tak? Potwierdzę. Tak? Halo.
Jeszcze będziesz tu się sadził, czy co?
Jeszcze będzie mnie bił teraz.
Jeszcze? Kwas będziesz miał na ryju, czaisz?
Ale co jeszcze? Ale pokażcie mi dowody, jakiekolwiek.
Kwas
No i taka gadka z wami. Oni gadają swoje, ja swoje i nie macie dowodu. Następny jeszcze przyjdzie zaraz, tak?
No ale stary, no to nie moja wina, że na każdego gadasz.
Aha, tak?
Taki jesteś, że co?
I nikt mi nie pokazuje dowodów, tak?
A ty obsrałeś się? Już się ceplenisz.
Co? Tutaj...
No a może na mnie coś gadałeś? Jak się dowiem, to...
Tak? Na ciebie też? A co wymyślicie na ciebie?
No nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co na mnie gadałeś.
Gdyby nie taka marta, to naprawdę byłoby z tobą gorzej, ale...
Trener, a co gadał?
Dobra, zamknij mordę, ty też, bo nie wiem jak... Czy ty nie gadasz? Ale za chwilę ci ten łeb, tak?
Tak?
Tak.
Dobrze, uspokój się trochę, dobra?
No, a jak ty byś się zachował w takich słowach?
Uspokój się, serio. Uspokój się. Uspokój się.
Jak ty byś się zachował?
Uspokój, wracaj do pokoju. Ostatni raz cię bronię, nie?
Ale ja nic nie robię. Nie pokazaliście mi ani razu dowodu na cokolwiek, więc o co ci chodzi? Ja się do niczego nie przyznaję z tego.
Jest mega, powiem ci, wszyscy robią robotę tak jak się należy. Zobacz, jaki on siedzi osrany, nie?
Znaczy ja wiem, czy on taki osrany jest? On jeszcze nie jest osrany. On dopiero się osra przy Adamie. Przy tobie był obsrany. Tu i przy dredziarzu troszeczkę, przy Rafale średnio.
No. No ale Rafał fajnie pojechał, ty.
No ładnie.
Bierzemy teraz huragana, niech ściśnie go te.
A huragan, on raczej się przestraszy huragana. Ale ty chyba for fun, lubisz po prostu. Lubisz, jak huragan wlatuje, co jak huragan.
No jak huragan, no jak, nie? O, patrz.
O, wilkomowa.
Ty, mordo, sprawa jest, słuchaj.
Sprawa to w sądzie.
Ty następny, czaisz? Słyszałeś już u jednego, ty sprawa to w sądzie, nie? Słuchaj, biznes jest.
Biznes? Jaki biznes?
Dobra, słuchaj, bo Jaszczur, jak tam byliśmy, że jesteś, no, jesteś lamusem bez brwi, że wyglądasz jak dupa wielbłąda, jak sraka orangutana, że masz mordę jak przejechaną przez stary, zdechły traktor z flakiem na tylnym kole.
On powiedział o twojej dziewczynie. I wiesz, co jeszcze powiedział? Że jakby mógł kogoś trzasnąć w ryj, to byś był ty.
Ty jesteś pierwszy, mówi, jesteś lamusem na liścia, nie?
Że jesteś śmietnikiem ze wsi.
Że się nadajesz tylko do przerzucania gnoju, nie?
Kurwa, pokażę śmietnika. Kurwa, pokażę śmietnika.
Serio?
Chodź tu, kurwa. Co?
Ty chcesz naprawdę, żeby...
Co kurwa nie gadasz? Co? Lamus? Lamus ze wsi? Kurwa. Lamus? Lamus? Do tego domu, już! Już się kurwa nie ma.
Ale co ci powiedziałem?
Daj z tego domu, kurwa!
Co tobie powiedziałem?
Co się dzieje?
Tak nagadał na huragana.
Co się stało?
Tak nagadał na huragana Jaszczur, że masakra.
Zobacz, i się wściekł jak porąbany.
Nikt nie włazi, bo mu łeb rozdolę w czterech częściach na kawałki.
Ja się wystraszyłam. Ale grubo wy macie, naprawdę. Ale co on powiedział?
Że jest pierdętką bez brwi, że
A jemu co powiedziałeś?
Wypadł stąd!
Świat widzę.
jest lamusem na liścia.
Huragan.
Jak to było? Śmietnikiem do przerzucania gnoju, tak?
No coś w tym stylu.
Co za film?
Niech on jedzie mi stąd, bo mu rozwalę mu mózg na kawałki.
Rafał cię na górze wołał. Idź, wołał cię.
Na modlitwę.
Co robisz zawsze, że go denerwujesz huraganem?
Nie, że straszymy jaszczura. Pa, ten kolejny się na niego. <laughs> Dwóch debili.
Jak się straszycie?
Co?
Że jak straszycie?
Że napuszczamy wszystkich na jaszczura.
Ale masz przerąbane, ja nie wiem. Oduczę się tak gadać. Słuchaj, Wiola, pójdziesz, nawalisz jaszczurowi, zemścisz się za to, że cię tak zdradzał.
No co tam? No.
Pamiętasz, jak cię zdradzał Wiolka cały czas?
Pamiętasz?
Weź. Ja nawet nie chcę tego wspominać.
A wiesz, że on cię zdradzał nawet z tymi, z takimi laskami, które były troszeczkę upośledzone, nie? Byleby coś po prostu innego.
Dobra, możesz.
Słuchaj, pretekstem do tego...
Przyszedłeś tu, żeby mnie zdenerwować?
Nie, żeby ci przypomnieć.
No.
Z kim cię zdradzał.
Słuchaj, pretekstem do tego będzie, że zjadł gofry, bitą śmietanę i owoce.
Tak, no po prostu będzie taki pretekst, że zeżarł to po prostu.
Ale wy to przełożyliście, tak?
Nie, no ja to zjadłem, ale możesz jemu za to...
On zje.
Nie, naprawdę zeżarł konserwator.
Wiesz, jakie dobre było? Oła! Ale mnie nie bij! Za co mnie bijesz, no?
Za to, że zjadłeś, to było na śniadanie!
Kupi się!
To jedź już teraz, dopóki ja tego nie zobaczę.
Ale teraz... No dobra, to idź mu nawal za to, nie? A to będzie ze zdrady. Ale nawal mu za zjedzone. Mów.
Ale dostaję pozwolenie?
Tak, masz pozwolenie na to, żeby rozbić mu ryj.
Dobrze.
Oglądaj filmy bez reklam offline i w tle. Już dziś rozpocznij bezpłatny okres próbny YouTube Premium.
Dobrze. Gdzie są te gofry?
Jakie gofry?
Zjadłeś te gofry!
Jakie gofry?
Zjadłeś gofry!
O co ci chodzi?
Kto zjadł gofry?
Jakie kurde gofry?
Kto zjadł kurwa gofry? Kupiłam na śniadanie! Owoce! Kupiłam bitą śmietanę i nic nie ma!
Wiola! Wiola! Wiola, jaszczur zjadł.
Zjadłeś te gofry?
Ja nie jadłem gofrów. Ja nawet nie wiedziałem, że
O!
Zjadłeś te gofry!
Myślałem cię do końca następna?
Zostaw go, no!
Zasły!
Uspokój się, nie zachowuj się.
Ja nic nie jadłem, czemu niby ja zawsze jem? Ja nie jem gofrów.
Zjadłeś te gofry!
Ja nie jem...
Zjadłeś te gofry!
Ale ja nie jem nawet.
Zjadłeś je!
Jesteś normalna?
No jest chora.
Dlaczego je zjadłem? To i bitą śmietanę i wszystko!
Ale ja Ja mam uczulenie na to, ty jesteś
Pozwolisz na to? Nagrywasz takie rzeczy?
Dobra, Wiolka, uspokój
normalna?
I weź
się.
Zobacz, nagrywasz to?
przypierdolnij!
Ale ja mam na to uczulenie.
Dobra, Wiolka!
Jak ja mogłem to zjeść, jak ja mam uczulenie?
Uspokój się.
Nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego.
Jesteś chory! Kto inny by to zrobił jak nie ty?
Ale ja mam na to uczulenie, ty jesteś normalna?
Na gofry nie masz uczulenia!
Mam! Z czego są gofry?
Nie masz!
Mam! Weź się ogarnij.
Nie, nie ma co.
Nie masz!
Psychiczna Wiolka, do psychiatryka niech cię zamkną.
No niech zamkną ją.
Walnij się, jeszcze raz coś dotkniesz tej lodówki, a przysięgam, że nie ręczę za siebie.
Ty, o gofry. Gofry, Boże, ty się o gofry jakaś kryje.
Nie no, to jest psychiatryk czy co? Co z wami jest dzisiaj?
Zapierdzielaj teraz po wszystkie składniki.
Nie no, chore.
Raz, dwa, trzy powiedziałam.
Dobra, do lekarza idź. Do lekarza idź się przejść.
Ale ja nie zjadłem twoich gofrów.
Zjadłeś!
Weź, idź.
Gofrów?
Kłamałby? Weź!
Jo? Czemu tak kurwa gadasz?
Ty zawsze wszystko mi wpierdzielasz, co nie trzeba. Zawsze podjadasz i zawsze kłamiesz, że tego nie robisz, nawet jak to widzę.
Nie jadłem gofrów.
Zawsze kłamiesz.
Gówno prawda.
Gofry. No w dupie mamy te gofry.
Jesteście psychiczni wszyscy. A ty czemu to nagrywasz znowu?
Żarłeś gofry i się
Co?
Czemu nagrywasz?
wstydzisz.
Ja nagrywam, bo chcę po prostu to nagrać, no ale dobra, no nieważne.
Bo, no i co? I może niech, nie wiem.
Bo widziałem, że jest spina, to nagrałem.
No to jak są jakieś służby takie, które zabierają takich ludzi.
Szkoda mi trochę ciebie.
No ja nie zeżarłem gofrów, co z tobą jest nie tak? Co się wszyscy do mnie
Ty, ale
Niech zawiną Wiolkę z
prujecie?
ona go trzasnęła w ryj, nie?
domu. Niech zawiną ją. Dostałeś w ryj.
Trzasnęła cię?
No tak, no mówię, psychiatryk tu jest.
Dobra, to się stanie.
Budzicie mnie, co
Idziemy, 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 idziemy.
No dawaj.
Idziemy, ciśniemy jaszczura. Ty dawaj, dobra zabawa jest.
A to pociśnijcie go sami, bo ja jestem zmęczony strasznie.
Jak to ciśniecie jaszczura?
No tak, żeby się
A czemu ciśniecie jaszczura?
No specjalnie.
Za to, że się rozpruł na chłopaków w Płońsku? To ty nie wiesz?
A o czym mam wiedzieć?
To on jeździł na takie zloty BMW, co później wszyscy zdejmowali blachy i zapali po mieście, nie?
No wiem. No i co w związku z tym?
No i była taka sytuacja, że zdjęli blachy, no i policja ich porobiła im zdjęcia na fotoradarach.
No. No.
No i jaszczura złapali i zaproponowali mu układ, że darują mu mandat, jak poda numer rejestracyjny wszystkich chłopaków. I wiesz co zrobił?
Co zrobił?
Sprzedał się na 14 osób i tak dostał mandat. Tylko że mniejszy o 100 zł. Rozumiesz to?
Za stówę wywalić 14.
Za stówę stary 14 chłopaków.
A nie mówisz tak, bo ci porobił laskę?
Ja to potwierdzam, ja też słyszałem o tym, że on tak właśnie zachował się jak frajer.
Nie. Stary.
Serio.
A oprócz tego on jeszcze brata i matkę za stare czasy, za stare tematy posprzedawał. On mówi, poszedł na psy posprzedawać rejestrację, to jeszcze brata powiedział, że brat dealował. No kurde, tak się nie robi.
Podobno komuś jeszcze tam laskę porobił.
A no to laskę porobił, no, tobie.
<laughs> Barberowi.
I to wszyscy wiedzą.
To koniec tematu, ale no Jaszczur jest frajerem z wolności, nie?
Wiola, no przestań już się obrażać, ja ci nie zjadłem tych gofrów.
Wiem, że je zjadłeś.
Nie.
Zawsze to robisz. Dzisiaj frytki też mi.
Zawsze właśnie wywalasz na mnie. Nie, frytki
Dzisiaj
Jaszczur!
zjadli akurat wszyscy.
frytki zjadłeś.
Dobra, mniejsza o to.
Kłamiesz zawsze, ty umiesz tylko kłamać.
Stary, stary! Ty wrócisz do Szczecina, będziesz miał no przecież jak wyjdą papiery na to, że się r***ałeś na chłopaków, bo sprzedawałeś wszystkich, będziesz miał że posprzedawałeś na zlotach BMW.
Że co?
Powiedzieć, kto jakie miał rejestrację, jakim samochodem jeździł, co zrobił, kto woził ile gram.
Tu się puknij, tu.
Stary, rozjebałeś się jak najgorsza chujoza.
Dobrze ci będzie, karma wróci. Karma ci
Stary,
Się pierdolnięci na głowę.
wróci po tym wszystkim.
stary, będą cię ruchać w dupę, k***a.
Dobra, ja stąd jadę, co zalacie, na mnie najeżdża i w ogóle jeszcze nikt nic z tym nie robi.
Stary, masz na Szczecinie, masz Szczecinie. Stary, no rozjebałeś się kurwa jak najgorsza chujoza.
Jesteś denerwujący!
Dobra, elo.
Jesteś denerwujący, nie rozumiesz?
Pakuję się i jadę.
Narobiłeś sobie kłopotów, to teraz masz kłopoty.
Stary...
Jola, ja nic nie zrobiłem, się jesteś.
Zjadłeś mi gofry, wiesz, że mi się tego nie rusza.
Wszystko zjadłem.
I teraz zobaczysz, zobaczysz, co za to będzie.
Zobaczysz w ogóle co będzie, jak wyjdą papiery na to, że jesteś rozjebundą.
Co chcesz?
No otwieraj co, jedziemy.
Nie. Nie jedziesz.
Jak nie?
Ja stąd nie jadę, weź.
No przecież
Ale
No nie wracasz.
wracać mieliśmy, umówieni jesteśmy.
No nie wracasz, rzeczy ci zaraz wyciąga jesteś.
Nie wracasz, bez filmy nagrywać.
No.
A czemu?
No bo tak.
No ale widzisz, jak oni się zachowują? A ty kurde też.
I co? Pożeracz gofrów zasranych. Gdzie są moje dalej gofry?
Frajerze zrogowaciały.
Ale po co przylazłaś?
I co ty się o bogach do mnie czepiasz?
Moja bita śmietana i moje owoce. Gdzie są?
Ale po co tu przylazłaś?
Bo chcę odzyskać swoje rzeczy.
Frajerska chmuro.
Masz, biegnij po sklep.
No i co? I w garażu ci przyniosę, tak?
Nie, masz po niebiesku.
Weź uciśnij.
No to ja chcę jechać właśnie.
Ale będziesz miał przerąbane, rozumiesz?
Rozjebundo, rozjebundo z wolności.
Ale ja chcę jechać.
Mi się nie rusza w lodówce. Czego ty nie zrozumiałeś?
Ale ja nic nie
Za każdym
Przespalony.
ruszyłem.
razem to robisz.
Nic ci nie ruszałem.
Stary, jesteś przespalony, nie? Będziesz ruchany w dupę.
Ostatni raz ruszyłeś cokolwiek z mojej lodówki.
O,
Będziesz się
Ale ja nic nie ruszyłem!
się rozjebunda,
Rozumiesz?
Dajcie mi spokój!
frajer z wolności.
Ruszyłeś! Ty zawsze wszystko jesz.
Nic nie zrobiłem!
Frajerze.
Nie zrobiłem nic,
Jesteś
Stary.
dajcie mi.
najgorszym frajerem!
Rozprułeś się na każdego.
Wiesz dobrze, jak tego nienawidzę.
Każdego sprzedałeś. Własną matkę sprzedałeś, ojca sprzedałeś za stare tematy.
Nic nie zrobiłem, odwalcie się!
Powiedziałeś, że twój brat latał z tematem.
Jeszcze dupę będziesz mi lizał, tak?
Grubo, co? Aleśmy pojechali,
Popłata.
O Boże, biedactwo!
żółwik.
Kamuś popłata.
O Boże,
Dobra, chyba
Powiedział, że jego brat latał z
płaczę!
przesada. To jest
tematem.
Dobra, słuchajcie, zostawcie go już.
przesada już.
Wystarczy, poryczał się, dostał za swoje.
A za co w ogóle dostał?
W dupie to mam!
Za co w ogóle dostał?
Jesteś frajerem najgorszym, Nienawidzę cię!
Dobra, Wiolka, to już jest koniec.
Nienawidzę cię, rozumiesz? Powinieneś skończyć!
Wiolka!
Rozumiesz?
Wiolka! Weź ją, weź ją.
Uspokój się.
Nienawidzę cię!
Uspokój się.
Jesteś najgorszy!
Dobra, spokój. Wystarczy, już dostał.
No jak?
No, Wiolka!
To jest frajer!
No to prawda, to jest frajer z wolności.
Dobra, nie, wystarczy.
Tak nie będzie.
Będzie.
No,
Dobra, wystarczy.
Wystarczy.
Dobrze,
Wystarczy.
Wystarczy. Nie starczy. A mi starczyło?
Wyjdziesz stąd.
Po tym wszystkim, co mi To starczyło?
No ale to fakt, no jakby nie patrzeć, to Wiolce zrobił krzywdę. Barberowi też zrobił.
Dostał za swoje,
Dostał za swoje frajer, a jak wróci na Szczecin, to go połamią.